Hej i witajcie w Wrong Wayu. To będzie znowu wideo takie krótkie, update'owe, co do mojego monocykla InMotion V pięć F. Jeżeli chcesz zobaczyć recenzję albo coś ciekawszego niż ten nudny update, to poczekaj, dzisiaj jeszcze będzie pewnie film z Cyklonebike'a. Więc to jest mój, to jest mój używany InMotion V pięć F. Um, jak widać, nie włącza się w ogóle. Strasznie mi z tego powodu przykro, bo uwielbiam monocykle, wierzę, uważam, że jest to fantastyczny transport do miasta i pewnie póki nie dostanę jakiejś, jakiegoś nowego egzemplarza, to niestety nie będzie recenzji tego modelu, bo znowu właśnie mi się zepsuł. Um, na początku powiem Wam krótko, jak się zepsuł. Odkąd wrócił z naprawy, przejechałem jakieś siedemdziesiąt kilometrów w dzień albo dwa. Do przodu, do tyłu, pokonywałem krawężniki, z górek większych jechałem, naprawdę no, do granic możliwości e, używałem tego monocykla. I niestety jak pojechałem na skatepark, e, troszeczkę pojeździłem po rampach, nie jakoś ekstremalnie, no ale jeździłem. Spadł mi niestety z wysokości, nie wiem, pół metra i niestety od tamtego momentu już się nie włączył. No i znowu to podkreślę, bardzo mi z tego powodu jest smutno, um, bo naprawdę uwielbiam ten monocykl. Teraz jeszcze krótko powiem z tego, co przejechałem, jakie są wrażenia z jazdy. E, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę w V pięć F jest według mnie zupełnie ok na miasto. Wiadomo, przydałoby się szybciej jechać, ale w większości niestety, gdzie jest duży ruch, nie można szybciej jechać niż dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Więc uważam, że na początek ten spełnił moje ocze-, oczekiwania. E, komfort jazdy też jest fajny. Jest tutaj o wiele większe koło, jak widzicie, niż w hulajnogach. E, dzięki temu na kostce, nawet w teren, można pod krawężniki podjeżdżać. Możliwości są naprawdę duże na monocyklu, też przez to właśnie, że jest to duże koło. Z tym absolutnie nie ma problemu. Mocy jest według mnie wystarczająco, tutaj w piku ponad, ponad tysiąc watów jest, więc nawet pod wyższe górki można było podjechać, zjeżdżać. Hamulec regeneracyjny jest absolutnie mocny, wystarczający. Jedyne co, jak zjeżdżałem z tej górki, którą widzicie co jakiś czas na moich wideach, e, wtedy troszeczkę już brakowało mocy, e, podczas zjazdu na, na hamowanie, ale dało się nadal bezpiecznie zjechać. Po prostu nie można było stanąć, tylko powoli toczył się w dół. Jest tutaj też światło z przodu i z tyłu. Niestety głośnik wbudowany do tego monocykla służy tylko do, e, ostrzeżeń, ale <laughs> możecie ostrzeżenia w ogóle zaprogramować. E, na przykład, żeby jak włączacie go, to będzie wam mówił: witam cię, Adamie. Nagrywacie sobie z dyktafonu po prostu dźwięk albo to, co chcecie powiedzieć i wtedy on to będzie odtwarzał w danym momencie.
E, to jest właśnie też w apce, apka pokazuje Wam też zasięg i no naprawdę jest to taki kompletny jakby pakiet, e, bardzo dopracowany. Niestety, no może przez to, że to jest używka, może to jest taki model, może dlatego, że aż tak bardzo go cisnąłem, nie wytrzymuje ze mną powyżej siedemdziesiąt albo sto kilometrów, e, więc e, pod tym względem słabo. E, aczkolwiek pytałem się w ogóle Emila z Cleverboardu, on mówił, że takie rzeczy w ogóle się tak naprawdę nie zdarzają w tym monocyklu, więc może faktycznie ten jeden akurat coś takiego ma. Te płetwy tutaj na bokach, po boku też są wygodne. Ja sobie na przykład w ogóle odciąłem nożem. Tutaj była wcześniej, um, tutaj był wcześniej taki wys-, taka wystająca gumka, żeby się nie rysowało tutaj po boku. Ona na dłuższą metę była dla mnie akurat niewygodna podczas jazdy, dlatego ją sobie odciąłem i to sprawiło, że wygo-, monocykl stał się też o wiele wygodniejszy. Normalnie tutaj też z boku są takie osłony na kostki. O, tutaj z boku, nad płetwą. Ja niestety ich nie miałem, wobec tego kupiłem sobie buty, które są ponad kostkę. Wąsy dla zainteresowanych. I wtedy było już o wiele bardziej komfortowo. Jest też ta rączka tutaj. Genialne. Można go prowadzić w sklepie, wo-, otworzyć, zdjąć i ona się też tutaj fajnie blokuje. O, tutaj widzicie. O. Więc nawet jak kiedyś spadł, to nic się tutaj nie stało, nic się nie otworzyło. Jest też właśnie ten przycisk de-, dezaktywujący, em, jakby napęd podczas podnoszenia. Także bez problemu go wnosiłem na trzecie, czwarte piętro, waży jedenaście kilo, także z tym nie jest też tak źle. Em, <laughs> I co, no smutno mi tylko, no. Em, jakie teraz są z nim plany? E, do końca jeszcze nie wiem. Albo sprzedam go tak, jak jest teraz uszkodzony, e, bo ktoś się właśnie zgłosił pod moim postem na, na kanale. Albo jeszcze pójdzie do naprawy, ale raczej już nie będę nim jeździł, bo dwa razy to będzie już druga wymiana po tak małej ilości kilometrów, e, płyty głównej czy, czy, czy innych części, to no nie mam już aż takiego za, niestety zaufania do tego konkretnego monocykla. Um, więc pra-, prawdopodobnie będę się rozglądał za czymś nowym, czymś mocniejszym, może V osiem. Zresztą skomentujcie poniżej, co byście wy, e, proponowali jako monocykl da, dla mnie. Może się też, e, może będę miał też trochę więcej funduszy na to. To wszystko się okaże w najbliższym czasie.
No. Dużo fajnych rzeczy się zapowiada na tym kanale i w środę zapraszam Was przy kolumnie w Zygmunta w Warszawie na meeting wrongwayowy, taki elektromobilnościowy. Weźcie swoje hulajnogi, deskorolki, monocykle, rowery elektryczne i podzielimy się wspólnymi wrażeniami, e, wspólnymi doświadczeniami z tymi pojazdami i myślę, że będzie to fajny event. Zobaczymy. E, Będzie też Tomek z hulajnogami Wolf Warrior, czyli tymi naprawdę szybkimi. E, Będzie też parę pewnie deskorolek. Ja oczywiście będę z rowerkiem InMotion P dwa i pewnie wezmę też deskorolkę Majestic Boards. To pewnie monocykl jakiś będzie. No, wszystko zależy od Was, więc jeżeli chcecie wpaść dziewiętnasta w środę przy kolumnie Zygmunta w Warszawie, to zapraszam. I jeżeli nadal tu jesteś, to lajkuj to wideo, subskrybuj i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.